Siemanko, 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 witam was na kanale, witam, witam, witam. E, dzisiaj sprawdzamy ponownie tutaj te kontenery tak zwane e, i powiem wam tak, że... Aha, ciekawe, czy coś tutaj w ogóle będzie. Nie wiem, co tutaj jest, sprawdźmy. Coś, coś, coś... No, przewidziało mi się, przewidziało mi się, ale tu raczej nic nie ma, tutaj też nic. Dobra, lecimy dalej. No i oczywiście kolejny kontener. I czy coś będzie, czy coś będzie, czy nie będzie. Yy, praktycznie można powiedzieć, coś tam spadło. Pizza leży, więc, więc coś powinno być. Albo i nie. Chyba że ktoś lubi po prostu tak na sucho. Dobra, nie ma nic. Szkoda, szkoda, bo e, chciałbym, żeby na dzisiejszym odcinku coś było. No i oczywiście dzisiaj już jest e, ładna pogoda, więc naprawdę można sobie pojeździć. A tutaj? Czy coś tutaj jest? Czy tutaj będą jakieś skarby? Powiem wam tak, że nie jestem przekonany. Jest od energetyka, ale jakby było od piwa, no to bym sięgał, a tak to to. Od energetyka też, ale... Tutaj byłem, ale nic nie ma, jedziemy dalej. Marzą mi się jakieś, wiecie, elektroniczne e, rzeczy e, i sprawne, albo coś w ogóle e, sprawnego i dobrego. No i oczywiście coś jest, znaleźliśmy. No i mamy tutaj buteleczki, więc można je zabrać. I po prostu tutaj ktoś sobie położył. To jest butelka zwrotna. Tak, tak, dobra, zwrotna. Wszystkie tutaj są zwrotne, bo pamiętam, że Karmi też była e, zwrotna. Czekajcie, tylko upewnię się. Zwrotna. Mamy tutaj wszystkie buteleczki e, zwrotne, e, cztery. Bardzo fajnie. No i co? Jedziemy dalej. Jedziemy dalej sprawdzać, sprawdzać skarby jakieś. Ej, mam nadzieję, że coś jeszcze będzie, ponieważ, ponieważ, ponieważ mam taką chrapkę na takie skarby, ale na takie dobre skarby, wiecie, o co chodzi, nie takie, e, że po prostu e, tylko jakieś puszki albo jakieś butelki, butelki też, ale, ale skarby, skarby. Coś naprawdę. Ale tu jedzie. Sorry, ale tu jedzie. Tak wszedłem i...
Nie ma nic. I zaczynamy akcję. Zaczynamy, zaczynamy akcję i sprawdzamy, sprawdzamy. Tutaj są te rzeczy, co ja wtedy chyba sprawdzałem. Są puszki, są puszki, są puszki, są dwie puszki. Tam jest trzecia Tatra. A tutaj co ma? Czy tutaj mamy coś ciekawego? Jakieś spodnie, bla, bla, bla. No dobra, sięgam puszki i lecę dalej. Tutaj tego akurat to ja nie lubię, bo się ciężko otwiera. Wybrzuszyło się. Ale co się nie robi dla filmu, więc wchodzimy tutaj dla filmu i sprawdzamy, sprawdzamy, czy coś jest. Oczywiście, oczywiście nie ma, no bo jakiś karton, wiecie. A tak to to po prostu lipa. Lipa. Dzisiaj jest lipa, więc po prostu tutaj wiecie, przy, tam pojadę, o tutaj jest też. Pojadę chyba do tamtego bloku i tak. I chyba jeszcze pojadę e, w inny rejon i, i to będzie wszystko. Jak tutaj nic nie będzie, no to nie wiem, nie wiem, po prostu wtedy, wtedy po prostu się wkurzę i się wkurzę. Aha, i się wkurzyłem. Ech, no to słaby dzień. A po prostu nagrywam ten odcinek, wiecie o której? No teraz jest już ósma, ale zacząłem nagrywać jakoś siódma czterdzieści, siódma, nie wiem. No jakoś siódma czterdzieści zacząłem nagrywać ten odcinek i, i nadal nic, lipa. Sprawdzamy kolejne, sprawdzamy, sprawdzamy, a jak nie, to jeszcze pojadę po prostu na inny rejon widoku, bo tam po prostu może coś być, ale nie obiecuję. Wczoraj właśnie tam znalazłem, wiecie, te dwie, te, jak to się nazywa, patelnie i po prostu, nie, patelnia i dwa czajniki. Siemano, siemano, lecimy, lecimy i zaraz zobaczycie, ile po prostu jest uzbieranego złomu. To jest naprawdę o wiele, o wiele więcej niż myślałem, bo w piwnicy jeszcze było, więc po prostu wiecie, lecimy, lecimy z tym. Uwaga, uwaga, uwaga i mamy tu tyle, naprawdę tutaj w sensie, czekajcie, bo o, będzie lepiej widać, tu są jakieś takie, tu wszystko pyk, patelnie, po prostu złom, no nie? Lecimy. W ogóle muszę wam powiedzieć, że muszę postarać się tym jechać, żeby jechać rowerem, bo mi się tego nie chce, wiecie, dźwigać na pieszo. Tutaj jest tyle, tutaj jest tyle. My jedziemy już na skup i zaraz się widzimy i powiem wam, e, ile pieniążków otrzymałem.
No i tak, e, wcześniej jak miałem dziesięć kilo, no to dostałem w ogóle dwadzieścia złotych, chyba dwadzieścia jeden albo dwadzieścia złotych z, e, z drobnymi, a, e, właściwie to teraz dostałem, e, staniało, staniało i za dziesięć kilo, e, dostałem po prostu jedenaście złotych, totalnie równe jedenaście złotych, więc no lipa, lipa, nie no tam w sensie lipa, nie lipa, ale, ale spoko, no nie? Więc po prostu to jest podsumowanie tego, y, odcinka. Dzisiaj jest niedziela, bo dogrywam. E, ten odcinek w ogóle nagrywam w dwa dni, w dwa dni i, e, w ogóle przymierzałem się, żeby wczoraj to wszystko zmontować, dodać, ale, ale wczoraj było daily, więc no nie no, w sumie dzisiaj daily też, bo nie można ominąć ani jednego dnia, więc pozdro. I dzięki za oglądanie, mordeczki. E, teraz będę to montował, a potem po prostu jak zmontuję, to albo od razu dodam, albo dodam najpierw, e, daily, a potem właśnie ten odcinek. O, i piłem sobie kawę. <laughs>